Cześć, jestem Masło yy, i to jest gra Brawl Stars. Ostatnio wyszedł nowy karnet o nazwie Moc Staru. Jest to już piąty sezon. Ym, jeżeli chcecie zobaczyć, co mi dropło w tej skrzynce, naprawdę dropa mi bardzo dobra rzecz, to wam zaraz pokażę. Yy, I dzisiaj sobie otworzę te cztery skrzynki. Chyba w sklepie. O właśnie, w sklepie, do sklepu wyszedł już dzisiaj ten Karl. Chyba dzisiaj on w sumie wyszedł, albo wczoraj, nie wiem. Bo wczoraj w sumie nie sprawdzałem sklepu. Może i wczoraj wyszedł. I miałem, mam trzynaście gemów. Miałem osiemdziesiąt coś. A wiecie dlaczego? A wiecie? He? No. I dzisiaj sobie nim też pogram. W sumie mam zadanie na Nani, ale to może zrobię kiedy indziej. I nie wiem, czy otworzyć teraz. Dobra, po jednej gierce. Na solo. Chociaż dzisiaj mapka jest taka słaba, bo grałem. Bo sobie robiłem zadania, żeby otworzyć, żeby mieć te skrzynki na opening. Jak zdobędę trzynasty poziom karnetu... O nie, zbagowało mnie. Ale jak zdobędę trzynasty poziom karnetu, to... Yy, trzydziesty znaczy, to... To, to wtedy sobie kupię karnet płatny i sobie zrobię opening. No nie, wywaliło mnie. Dobra, to jeszcze raz. I pokażę wam jeszcze, jak się gra nową postacią. Ja jej oczywiście jeszcze nie mam, żebyście nie myśleli, że ją zdobyłem. Ale pokażę wam w, w tej jaskini treningowej, czy jak to tam się teraz nazywa. O nie, po co ja w nią strzelam? Ale on ma fajne strzały, zobaczcie, że jak się rozwala, nie? Ym, jak one napotykają jakąś przeszkodę i się rozwalają, to, to nie ma takich normalnych wybuchów, tylko są takie jakby, no takie chińskie kółeczka, nie? Takie, nie wiem jak to się nazywa, no takie Pokemony. Takie biało-czarne. O nie! Ale zobaczcie, jakim jestem pro playerem. Gdybym nie był pro playerem, to bym stamtąd nie uciekł. O kurczę, ja cię maśle. Okej. No. I widzicie, jakim jestem pro graczem? O. Ty nie żyjesz? Cześć. Już mam pięć P R cube'ów. I czuję się naprawdę świetnie.
Nie, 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 nie zabijajcie się. O ty, Emzino. O ty, Emzino, o ty. Nie! Jak to nie trafiłem niby? Nie, dobra, ale trzecie miejsce, sześć pucharków to wygrana, nie? Okej. Jednym pucharkiem spadłem? Czekajcie. czterdzieści cztery, nie, nie wbiję szóstej. Dobra, to wam pokażę, co zdobyłem. A zdobyłem super gadżet do Emz. Emz odzyskuje czterysta dwadzieścia punktów życia na sekundę za każdego wrogiego zadymiarza, który znajduje się w polu działania jej superataku, więc to jest bardzo dobre, bo ja, ja niestety jestem taki, że ciągle tracę życie w Brawl Starsie, a potem mam problem, żeby je odgenerować. Dobra, to zanim jeszcze to, to pokażę wam tą pułkownika Ruffsa, który będzie w tym karnecie do odblokowania. I on strzela no takimi podwójnymi atakami i on ma też coś takiego jak Rico, nie? Że mu się odbijają strzałki. I te, patrzcie, teraz zadaję tysiąc obrażeń, a pokażę wam, jak jest ult. Na przykład walnę w tego robocika, nie? Bo ult, ult bije ogólnie, nie? To jest tak jak ten y, drugi gadżet do y, El Primo i od niego powstaje tak jakby soczek. I dzięki temu jestem naekspiony do koń-, już do końca gierki i zadaję gościom po tysiąc dwieście obrażeń. No na przykład tego. Pa. I, i ciebie na przykład pokonam, nie? I to jest fajne takie. Tylko potem już z tym nie, nie, nie da się nic robić. No, ale fajne też by było na przykład na duo albo na trzy na trzy, żeby sojusznicy też mogli mieć te soczki. To by było akurat super. No. To, to taka postać jest. Nie? A ja jeszcze sobie właśnie zmienię awatar na Emz, bo zawsze jak zdobywam jaką, jakiś dopalacz do nowej postaci, ym, to ym, albo jakiegoś skina sobie kupuję, to zmieniam postać. W sumie Colta nie zmieniłem, ale dobra, Emz. A i ten, i w ogóle fajny jest ten, do awatar do Ruffsa. Okej, to otw- otworzę, nie wiem. Ten skin. Chciałbym go. Chciałbym! Chciałbym! Dobra. I to! Ale nie wiem, okej, otworzę. Z tego zdobyłem właśnie tą M, to do M z ten gadżet, to może mi się uda. Okej.
Nie. Czekajcie, zrobię to tak jak ostatnio. Chyba jak grałem z Furmikiem czy tam kimś. Gdzie to? Okej. Czary mary hokus pokus, daj mi zarzewie. No. Nie. Czary mary hokus pokus, daj mi zarzewie. No nie, proszę, ostatnia skrzyneczka, bo będę smutny. No nie, ale dobra. Ej, już, już mam tysiaka. No to... Nie no, za nic. Ej, stąd dostanę pięćdziesiąt, ale nie, to mi nic nie da. Co mi coś da? Nic mi nic nie da. Okej. Okay. Zapamiętam to sobie. Brawl Starsie. Niedobry. Ale fajny ten skin. Tak się cieszę. I może sobie podładuję gemy i kupię tego. Tak mnie kusi. Tego Broka pięknego. On ma w ogóle ładną rakietę i w ogóle ładny jest. To jest moim zdaniem chyba najładniejszy taki skin. Yy, no. Chiński. No w sumie nawet nie. W ogóle taki wśród tych jeszcze zimo zimowych, taki okazjowy skin najlepszy moim zdaniem. No i w sumie jeszcze najlepszy jest ten osiem bit. No bo wiecie, on ma taki... No, on jest taki nietypowy, nie? Że to niby nie jest osiem bit, ale jest zachowana w nim taka osiem-bitowość, że ma tą... Tą... To takie co... Ten taki prostokąt na głowie, nawet nie wiem po co to jest i w ogóle, ale jest V takie ładne w sumie. Ono jakby... Ono lewituje! Okej. To trzeba do mitów. Yy... Ale fajne, że, że lewituje. Ja to dopiero teraz zauważyłem, że lewituje w sumie, bo nigdy się temu skinowi tak nie przyglądałem, tylko tak z, yy, z przodu. I no te ręce są fajne, te nogi skorpiona i ta wieżyczka w sumie. W sumie może są, sobie nim jeszcze pogram. Mhm. Czyli to się teraz nie nazywa jaskinia treningowa, tylko Park Star. Czekajcie. Jak on walnie, to ma takie jakby osiem bity. Taki, taka osiem-bitowa ikonka. A, a ult? No jest taki potworek. Ej, no dobre, dobre. He. To... Cześć.